Jutro piątek, co prawda nie 13, a 12. Jaki ten piątek będzie dla Jagiellonii? Szczęśliwy?
No dla nas najważniejsze, żebyśmy wygrali. To na pewno chcemy zrobić wszystko, żeby się korzystnie zaprezentować i potwierdzić to, że te mecze, które graliśmy, nie były przypadkowe i dobrze grać.
Jutro zapowiada się raczej ciężkie spotkanie, bo ŁKS, jak każdy klub w polskiej ekstraklasie, łatwo broni nie złoży. Czy jest jakiś pomysł, jest jakiś plan na to, żeby ten ŁKS w miarę łatwo pokonać?
To trzeba pamiętać, że nie ma w lidze łatwych meczy i w każdym mecz, który jest, to jest trudny i na pewno każdy zawodnik, który wychodzi, to chce wygrać i to jest ten poziom ligi, tak budowane są zespoły, a na pewno ŁKS u siebie jest bardzo groźny i będzie to bardzo trudne spotkanie, a nie ma co w ogóle nawet myśleć o meczu, że z ŁKS-em, że wygraliśmy tam Puchar Ekstraklasy, bo jest to zupełnie inny mecz.
Ostatnie trzy mecze to dobra forma Jagiellonii. Czy to podbudowało zawodników, pozwoliło im jeszcze bardziej uwierzyć w swoje możliwości i pokażą to w spotkaniu z ŁKS-em?
No dziwię się, że od ostatnich trzech meczy, bo ja akurat nie zgodzę się z tym, bo uważam, że wcześniej też graliśmy dobrze, a kaliber, z jakimi zespołami graliśmy, nie pozwolił na to i to jest ten, a ja ciągle podkreślam, no trzeba też patrzeć na to, z kim my graliśmy i jak to było. No my w sześciu kolejkach będziemy mieli wszystkie zespoły z góry za sobą, także spokojnie pracujemy i nie podnosiłbym, a jeszcze raz mówię, my będziemy systematycznie pracować i to, co cały czas robimy, to będziemy robić.